Hejka, dzisiaj przygotowujemy przepyszne wiralowe hot dogi meksykańskie. Oprócz świetnego przepisu liczy się to, na czym je przygotowujemy. Ja używam sprawdzonych garnków, które znajdziesz w moim e-booku razem z kodem rabatowym na minus dwadzieścia procent. A link do mojego e-booka znajdziecie w moim bio. A teraz do dzieła. Parówki smażymy na oleju około trzy minuty. Dodajemy cebulę, paprykę i pomidory. Doprawiamy solą i płatkami chili. Mieszamy i smażymy kolejne pięć minut. Na patelni robimy miejsce, wkładamy bułki i smażymy po dwie minuty z każdej strony. Na wierzch kładziemy parówki i usmażone warzywa. I bęk! Przepyszne hot dogi meksykańskie lądują na waszych stołach. Moja żona oszalała, kiedy pierwszy raz hot doga z tego przepisu spróbowała. Kochani, z góry dziękuję za każdego lajka i komentarz zostawiony pod tym filmem. Pozdrawiam i życzę fantastycznego dzionka.